Szanowni przedstawiciele rodzin katyńskich, synowie, córki, wnuki pomordowanych na nieludzkiej ziemi. Panie burmistrzu, jestem bardzo głęboko wdzięczny za dzisiejszą uroczystość, za to, że Bochnia czci pamięć swoich synów, tych najlepszych z najlepszych. Dziękuję bardzo za to. Katyń jest słowem, wyrazem, symbolem. On obrazuje ogrom cierpień, jakich doznali przed 70 laty synowie narodu polskiego w obozach oficerskich w Starobielsku blisko 4000, w Kozielsku ponad 4000 i w Ostaszkowie rodziny policyjne policjanci, przepraszam, ponad 6000. I co dziwne, ginęli nie w swoich miejscach obozowych, lecz w innych miejscach. Ginęli w Charkowie, w Katyniu, ginęli w Twerze, a grzebani byli w Miednoje. Wszystko po to, ażeby zatrzeć pamięć, żeby świat nie dowiedział się o tej straszliwej zbrodni, jakiej popełniono na najlepszych synach narodu polskiego. Bo wśród zamordowanych to 12 oficerów, 127 pułkowników i podpułkowników, 9227 oficerów. To dane sowieckie. W sumie ponad 21 857 oficerów, podoficerów, policjantów. I to byli często ochotnicy.
Wśród generałów najlepsi Henryk Minkiewicz, ten, który uciekł z niewoli, który w 1919 roku wyganiał z Warszawy Niemców, który w 1920 roku bronił Warszawy przed bolszewikami. Następnie bronił Brześcia. To dowódca samodzielnej brygady nowogródzkiej kawalerii, która w 1939 roku walczyła na obu frontach przeciw obu okupantom, niemieckiemu i sowieckiemu. To Franciszek Sikorski, który nie poddał Niemcom Lwowa, ale kapitulował honorowo przed Sowietami, bo taki był rozkaz. To generał Konstanty Plisowski, który za szarżę pod Jazłowcem w 1919 roku w lipcu został awansowany o 2 stopnie na pułkownika. Oni polegli, ale oprócz nich to także w Kozielsku było 20 profesorów, ponad 100 literatów i dziennikarzy, ponad 300 lekarzy, wśród nich Stefanowski, kawaler Orderu Virtuti Militari za walki w legionach, osobisty lekarz marszałka Józefa Piłsudskiego. To kilkuset nauczycieli, kilkuset prawników. To samo było również i w Starobielsku. Tam głównie byli oficerowie, którzy niby z honorowej kapitulacji odeszli i już szli na wolność. Nie doszli na wolność, bo zostali skierowani do Starobielska, wywiezieni do Starobielska. Szanowni Państwo, oprócz tych elit intelektualnych, literackich, wojskowych, dodam najważniejsze określenie, to były elity moralne. Oni często, ich również koledzy, woleli wybrać śmierć zamiast poddanie, samobójstwo, ażeby nie oddać się wrogowi. To były elity moralne, bo nie potrzebowali tam być.
Oni byli już rezerwistami. A jednak poszli, bo ojczyzna wzywała. A to jest najważniejsze. To były również elity duchowe. Straciliśmy kwiat inteligencji, a nad tym wszystkim kryje się złowrogi pakt Ribbentrop-Mołotow. I do dnia dzisiejszego tych elit nie odbudowaliśmy. Tak twierdzę, tak twierdzi IPN. Szanowni Państwo, ginęli nie w wojnie, ginęli nie w obozach z głodu, z wycieńczenia, czy też z chorób. Ginęli nad dołami śmierci. W kazamatach NKWD. Strzałem w potylicę, w tył głowy. I to miano zapomnieć. O tym świat powinien nie dowiedzieć się. Jakże ciężko powiedzieć o tym, co mówił pan burmistrz. Czy ta ofiara obecna miała swój sens? Miała na pewno. Jako wierzący wiemy, że ziarno, jeżeli nie zostanie wrzucone w glebę i nie obumrze, nie wyda owocu. Ale z drugiej strony to, co powiedział pan burmistrz o zbrodni na nieludzkiej ziemi, o wymordowaniu elit polskich, dowiedział się cały świat. Od Rio de Janeiro po Tokio, od Pekinu po Moskwę, że zginęli za to, że byli Polakami. A to jest, wyczerpuje w pełni definicję ludobójstwa. I jako wierzący człowiek pragnąłbym, ażeby chwilą modlitwy teraz jeszcze raz uczcić tych sprzed 70 lat i tych sprzed kilku dni. Chwilą modlitwy w ciszy. Dziękuję bardzo.